Kołys mi się kołys, kołysejko z wierzby, żebyś mi, dziecino, nie płakało nigdy. Kołysz mi się kołysz, kołysejko sama, bo ja dzisiaj pójdę do dworskiego pana. Zarobia ja żyta i w żarnach umiela. Oj, upieka chlebek jeszcze na niedziela. A ty mi, dziecino, długo spało będziesz. A niech ci Pan Jezus dzisiaj stróżem będzie. Jezus stróżem będzie i matula Jego. Będzie ona strzegła dzieciątka mojego.